Siema, siema. Z tej strony Lubelski. Taką miejscówkę pokażę, gdzie u mnie można na wczasy, na wca-, wczasy przyjechać. Można wypocząć, wynająć sobie. To trzeba powoli, ostrożnie jechać. Wszędzie masz górki, kurde. Nigdzie normalnie drogi u mnie nie ma. Jak chcecie tu pojeździć na rowerkach, to zapraszam. <clears throat> Teraz gówno znowu jechałem. A gówno jak się jedzie, to jest stres. A tu o, nikt nie jedzie. Nawet może raz na, na kilka lat samochód przejedzie tędy. Ale, ale na rowerku, nie? Sobota. Inni na piwo, naćpańsko, a ja kurde o, odchudzanie. Jak sobie wyznaczyłem cel, to muszę czterdzieści kilo rzucić. O, tam jest ta oczysz-, oczyszczalnia ścieków, tam gdzie byliśmy wcześniej. Takie tereny są u mnie, nie? Noclegi STODOŁA, jakby ktoś chciał, jest na internecie, można znaleźć. Alarmy oczywiście. O, tu jest taka miejscówka, tu można wynająć sobie do spania, agroturystyka. O. Tam byliśmy, tak? Oczyszczalnia byliśmy. Takie widoczki mamy, nie? No, i agroturystyka jest. O. Można elegancko wypocząć. Tam chyba się da dalej tego, dróżką tego przejść. O, chyba mnie alarmy gonią. O, tu jest taka ta agroturystyka. No, <laughs> zareklamuję sąsiada. Możesz się przejeżdżać gąsior, możesz wpadać. Parking jest. Może dla dzieci też coś się znajdzie. O.
A jak ktoś będzie przyjeżdżał, niech daje znać, to na piwo pójdziemy, nie? <laughs> Na rybki pójdziemy, o tam można sobie w siatę pograć. Także zapraszam do Rokitna, województwo lubelskie, południowy wschód. Także zostaw suba, dzięki za te sześćdziesiąt subów. Dobijamy setki, nie? Nawet koty łażą. To jaki gruby poszedł. Dobra, zaraz będzie jak w audyt obywatelski <laughs> policją przyjedzie. Dlaczego pan nagrywa? <laughs> Dobra, dziękuję za te suby i zostaw suba. Dobijamy setki. Elo. Ale taki szybki update no, w poprzedniego nagrania. Jakby ktoś chciał, można się pomodlić. <laughs> Zapraszam do Rokitna. Elo.